Drodzy mieszkańcy, to od Was zależy, jak to miasto będzie wyglądało w kolejnych latach. Wiedzcie, że Wasza decyzja będzie miała wpływ na kształtowanie się przyszłości, która skręcając w nieodpowiednim kierunku doprowadzić może do zapisania się na kartach historii kolejnych lat dewastacji, popadania w ruiny i pogarszania jakości życia. Pamiętajcie o tym. Postawcie na ludzi niezależnych, silnych i zdolnych, na tych, którym realnie zależy na dobru nas wszystkich, ludzi wolnych od wszelkich układów i powiązań. Tomasz Andrzej Kuncik, niezależny kandydat na burmistrza Przemkowa.